W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry w Chrystusie, są dwa sposoby patrzenia na to nasze ziemskie życie, na świat. Pierwszy to taki, że w polu widzenia mamy tylko to, co doczesne. Horyzont wyznaczony przez naturę. Drugi sposób, różny od tego pierwszego, ma miejsce wówczas, kiedy człowiek przez przyjęcie łaski, którą wysłużył dla nas Pan Jezus na krzyżu, zostaje przez Boga podniesiony w swoim myśleniu, w swoich dążeniach i pragnieniach i wówczas wzrokiem swojego umysłu ogarnia już nie tylko sprawy doczesne, nie zatrzymuje się jego wzrok na granicy wyznaczonej przez moment odchodzenia z tego świata, ale dzięki Bożemu światłu sięga dalej i patrzymy na doczesność w świetle wieczności i ogarnia myśl nasza także to, co następuje po tym życiu, co nastąpi po zakończeniu dziejów świata. I żeby móc patrzeć na codzienne sprawy tym drugim spojrzeniem, trzeba przyjąć dar Boży i żyć tym darem. A żyć Bożym darem to tyle, co stale, codziennie go przyjmować. Dlaczego jest to ważne? Dzisiejsza niedziela pomiędzy wniebowstąpieniem a zesłaniem Ducha Świętego upamiętnia tę chwilę, kiedy uczniowie z już na nowo wskrzeszoną wiarą przez spotkania z Panem Jezusem zmartwychwstałym oczekują na zesłanie Ducha Świętego, dar Ducha Świętego. Za tydzień świętować będziemy tę tajemnicę.
I przygotowanie to z całą pewnością polegało na trwaniu na modlitwie. A ta modlitwa, na której trwali, z całą pewnością polegała na rozważaniu słów Pana Jezusa, który powiedział do nich, zanim przestał się im ukazywać. Dzisiejsza Ewangelia przytacza te słowa. I okazuje się, że w słowach przygotowujących uczniów na przyjęcie Ducha Świętego brzmi między innymi zapowiedź prześladowań. Oznacza to, że Duch Święty, gdy zostanie dany, to uczyni tych, którzy go przyjmują, tych, którzy żyją tym darem, zdolnymi do zniesienia prześladowań bez duchowego szwanku, bez strat dla duszy. Czyli dar Ducha Świętego daje taką między innymi siłę, że to, co gotowe byłoby nie tylko przerazić, ale także załamać kogoś, kto nie ma tego daru, tego, który go przyjął, nie pognębi. Nie doprowadzi, że upadnie na duchu. Nie sprawi, że ten ktoś upadnie na duchu, ale dar Ducha Świętego przyjęty w ludzkim sercu na tyle jej umocni, że to, co bez Ducha Świętego wydawałoby się ciężarem nie do uniesienia, nagle okazuje się możliwe do zniesienia. Nie tylko możliwe do zniesienia, ale okazuje się dzięki Duchowi Świętemu możliwe uczynić te prześladowania, te przeciwności narzędziem dokonania jeszcze jednego kroku w stronę Boga. Czyli to, co na poziomie natury jest wrogiem człowieka, przeciwnikiem człowieka. Gdy zostaniemy umocnieni w nadprzyrodzony sposób, nagle możemy uczynić narzędziem przybliżenia się do Pana Boga. To po pierwsze. I jeszcze druga rzecz. Ponieważ przeciwności, gdy mamy dar Boży w sobie, gdy żyjemy nim, przeciwności nas nie pognębiają, nie powodują naszego załamania. Przez samo to już zaczynamy być wówczas świadkami Tego Bożego daru, który w nas działa, który nas umacnia. Bo zaczynamy żyć, najpierw myśleć, potem pragnąć, potem mówić, a potem także żyć w taki sposób, o jakim śmiało można powiedzieć, że byłby niemożliwy, gdyby nie siła pochodząca od Boga, nadprzyrodzona, gdyby nie dar Ducha Świętego. I to jest właśnie dawanie świadectwa. Sam Zbawiciel dał świadectwo. Okazał się świadkiem wiernym. I częścią tego świadectwa było rzecz jasna jego nauczanie, ale istotną częścią tego świadectwa było złożenie siebie samego w ofierze za nas na krzyżu, która to ofiara okazała się bramą do zwycięstwa, dzięki czemu z tej ofiary możemy czerpać, bo została przyjęta przez Boga i cały czas wydaje owoce. A potwierdzeniem, że cały czas wydaje owoce, jest to i przejawem tego, że cały czas ją celebrujemy, po to, żeby z niej czerpać. Jak działa ten nadprzyrodzony dar i jak wygląda przygotowanie do niego? Właśnie w taki sposób, jak mówi, jak przedstawia to dzisiejsza Ewangelia. Kto ma przyjąć Ducha Świętego, kto ma się utwierdzić w tym przyjęciu, kto ma się ponownie ku niemu zwrócić, a z całą pewnością jesteśmy do tego wezwani, ma się przygotować do tego, że zmieni się nasza perspektywa, bo przygnębienie, załamanie grozi nam wówczas, gdy siły, które ściągają nas w dół i ściągają nasz wzrok ku ziemi, nabiorą na tyle przewagi, że rzeczywiście horyzont naszego patrzenia i horyzont naszych myśli się zawęzi i przed naszymi oczami będziemy mieli rzeczywiście wówczas wyłącznie doczesność. Wyłącznie to, co się da dostrzec ludzkimi, materialnymi oczami. Wyłącznie to, do czego daje dostęp naturalny rozum i nic więcej. Wówczas stajemy się kandydatami na ludzi załamanych, a jeśli nie załamanych, to co najmniej zgorzkniałych, przesyconych pesymizmem, ludzi, z których nie tchnie optymizm, otucha, po których nie widać, jakoby wierzyli w zwycięstwo.
Tak działają właśnie siły naszego przeciwnika, diabła, które zawsze, stale, ciągle na nowo próbują nas dogiąć do ziemi. Po to, żeby celem tego działania jest, żeby z naszego horyzontu znikł Pan Bóg, Jego siła, Jego działanie, Jego moc. I teraz przygotowanie. Przygotowanie się do przyjęcia Ducha Świętego, do ponownego, do odnowienia się w tym przyjęciu, a to jest właśnie naszym zadaniem teraz, polega na przygotowaniu się, że gdy na nowo przyjmiemy dar Ducha Świętego, nasz sposób patrzenia na życie się zmieni. Zmieni się w taki sposób, że w polu widzenia pojawi się moc Boża. A skoro pojawi się ona w polu widzenia, to natychmiast zacznie także przenikać do naszego wnętrza i umacniać je. W naszych myślach zacznie przybywać światła. Światła, które oświetla nie tylko doczesność, bo to również, ale oświetla także wieczność. A doczesność oświetla w taki sposób, że ukazuje ją nam jako drogę do nieba. Otwarte zaczyna być nasze serce, pojawia się w nim miejsce na moc z wysoka, tę, którą niesie ze sobą Duch Święty. A ona z kolei w innym świetle ukazuje nam każdą przeszkodę, na którą możemy tutaj na naszej drodze natrafić, bądź którą widzimy na drodze innych ludzi. Moc wysoka rzuca nowe światło na tę przeszkodę i ukazuje ją jako możliwą do pokonania. Nie dla nas, nie dla ludzkiej siły, ale możliwą do pokonania dla mocy Bożej. Bo przygotowujemy się teraz przez te dni do uroczystości zesłania Ducha Świętego, która to tajemnica sprawia, że łączność nas wierzących z naszym zmartwychwstałym Zbawicielem staje się wewnętrzna. Zaczynamy Go nie tylko słuchać, ale zaczynamy Go także rozumieć. I nasze patrzenie na rzeczywistość zaczyna być podobne do Jego patrzenia. To znaczy, że dar Ducha Świętego podnosi nas, przenosi w takie miejsce, z którego widać więcej niż to, na co pozwala ten świat. Zaczynamy być, tak jak Pan Jezus to nazwał w swojej modlitwie arcykapłańskiej, tymi, którzy należą do Niego, którzy są w świecie. Bo Pan Jezus mówi, nie proszę sobie, żebyś ich zabrał z tego świata, ale nie są ze świata. Dlaczego? Bo ja wybrałem ich sobie ze świata.
Dar Ducha Świętego sprawia, że już do Boga, a nie do tego świata zaczynają należeć nasze myśli, nasze pragnienia, nasze serca, nasze słowa i czyny. A ponieważ należą już do Zbawiciela, zaczynają o Nim świadczyć. I o tym, który go posłał. Jednym ze znaków, że się to dzieje, po których możemy poznać, że nasze serce na te Boże dary się rzeczywiście otwiera, jest to, że zmienia się nasz stan ducha na widok przeciwności i prób, które mamy czy za sobą, czy teraz w nich jesteśmy, czy czekają nas, dopiero są przed nami. Nabieramy takiego spojrzenia zwycięzców. Dar nadprzyrodzony powoduje, że na wszelkie przeszkody patrzymy jako na coś, co będzie pokonane i przekroczone. Co będzie tylko i wyłącznie okazją do objawienia się mocy Bożej. Przez to Pan Bóg działający w nas, ponieważ Go przyjęliśmy, będzie mógł po raz kolejny pokazać swoją przewagę. Dlatego nastawmy na to nasze serca. A mamy łatwy sposób sprawdzenia, czy rzeczywiście nam się to udało zrobić. A tym sposobem jest sprawdzić, w jaki stan ducha wprowadza nas widok przeszkód, które mamy przed sobą. Jeżeli będzie to otucha, jeżeli będzie to pewność zwyciężenia tych przeszkód, będzie to znakiem, że dokonuje się przyjmowanie darów Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.